Dzisiaj o godzinie dziewiątej do stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Brodnicy wpłynęło zgłoszenie o zdarzeniu drogowym. Po przybyciu na miejsce pierwszych zastępów zastano pojazd ciężarowy przewożący olej opałowy w ilości dziesięciu tysięcy litrów, który leżał w rowie poza jezdnią. Ruch na drodze odbywał się normalnie, miejsce zdarzenia zabezpieczono. W tej chwili trwa wypompowywanie oleju napędowe, oleju opałowego, przepraszam, z cysterny, która znajduje się w rowie, do cysterny podstawionej przez przewoźnika. Na miejscu działa pięć zastępów, trzy z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, dwie jednostki O S P z terenu powiatu brodnickiego. Pompujemy przy pomocy specjalistycznej pompy do substancji ropopochodnych. Pompa jest uziemiona, pompujemy, pompa jest turbinowa, więc nie ma napędu mechanicznego. Działania w tej chwili trwają, wypompowujemy.
O, teraz będzie lżejsze, nie?